No i dzień dobry, dzień dobry na nie wiem już którym w sumie narzędziu, już się zgubiliśmy, ale no siąty, ale na pewno powyżej 15 jakoś, tak, więc ci z Was, którzy jeszcze nie znają poprzednich narzędzi, to szybko zapraszamy na pilotkizmian.pl i tam można, zapisując się na newsletter, pobrać wybrane też narzędzia, przyjdą do Was w mailu zwrotnym, więc tam możecie sobie sięgnąć.
60.
A my dzisiaj będziemy mówili o not to do list, która chce zacząć, czego nie robić, która zaczyna opowiadać o tej dziwnej liście.
Właśnie, bo chyba co to jest?
A potem pogadajmy, co mamy i co ma, a potem pogadajmy, co mamy na noc.
Co to jest?
No co to jest? No w ogóle co to jest? No dobra, no to co to jest?
W sumie to Edyta, chyba ty byłaś taką pierwszą inspiracją do tej not to do listy, chociaż od tego momentu wszędzie ją widzę, w sensie, że okazuje się, że jednak gdzieś tam się ona pojawia w różnych, tak, w mojej bańce, jako jeden z rzeczywiście z takich narzędzi do zwiększania produktywności, jakby głównie w takim kontekście to się gdzieś tam pojawia.
Filtrujesz. <laughs> No, no.
I rzeczywiście mi się najbardziej kojarzy też z taką ulgą wewnętrzną, czyli jak ja już to sobie tam wpiszę, to w końcu wiem, że mogę sobie to odpuścić, a tak to ciągle mi się wydaje, że jeszcze coś zmieszczę. A jak już tam mam, to już jakby tak jakbym podjęła wcześniej decyzję, że tego i tego nie chcę, nie mogę, po prostu decyduję nie. I dzięki temu ja się czuję lepiej i rzeczywiście się skoncentruję tylko na tym, co istotne. Więc dla mnie jakby z tej perspektywy to ta not to do lista to jest właśnie lista rzeczy, które jakby już podjęłam decyzję, że nie muszę robić albo nie chcę, i mogę się skoncentrować na czymś innym. A dla was jakby czym ona jest?
I dzięki temu nie musisz też tracić energii. No ja mam od wielu lat swój kalendarz zawsze podzielony na dwie strony, czyli to nie oznacza, że codziennie sobie wpisuję listę to do i listę not to do, ale robię coś, co myślę, że tak raz na kwartał, raz na 2 miesiące różnie, taki przegląd tego, czego nie chcę robić na pewno, albo co jest na mojej liście not to do, żeby sobie ułatwić, żeby nie być za bardzo zmęczona podejmowaniem decyzji, czyli właśnie żeby sobie, jak już sobie raz wpiszę, że w tym miesiącu nie robię tego, albo w tym kwartale, albo w ogóle przez całe życie nie robię tego czegoś konkretnego, na przykład nie biorę jakichś zleceń, albo nie robię takich działań, albo jakichś aktywności, no to zdecydowanie pozwala mi to nie być tak bardzo zmęczoną podejmowaniem decyzji, no bo jak wiadomo, że jest to męczące takie podejmowanie ciągle decyzji, więc ja sobie zmniejszam obciążenie decyzyjne właśnie tym, że sobie wpisuję to w kalendarzu i taka wizualizacja tego, czyli nawet zapisanie, wyrzucenie z głowy na ten dysk zewnętrzny, analogowy kalendarz bardzo ułatwia nie być tak bardzo zmęczoną podejmowaniem decyzji.
Dokładnie.
A u Agnieszki?
Ja mam takie wrażenie, znaczy mi się też podobało, Edyta, jak ty nas zaczęłaś inspirować, kiedy my tak z Agatą pisałyśmy, jeszcze zróbmy to, jeszcze zróbmy to, a ty pisałaś, to nie jest na mojej not, to jest na mojej not to do liście w tym miesiącu. I to cudownie <laughs> nasze wizjonerskie zapędy po prostu ściągało w dół i na ziemię i to było świetne, więc Edyta, raz jeszcze dzięki ci za to. A druga rzecz, to tak sobie myślę, to co powiedziałaś, Edyto, też o tej uldze, że jak rozmawiałam z kilkoma osobami, jak robią to-do listy, to one mówiły, że robią to-do listy, żeby mieć ulgę, wiecie, bo wszystko, co zapisane, to już nie muszę pamiętać. I też mam takie wrażenie, to jesteśmy ciekawi, mówimy do Was, drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, czy też tak nie macie, że po prostu staramy się tą listę zapełniać, bo to jest taki dyskomfort, że tam jest jakaś dziura, to tak jakby róbmy, róbmy, trochę jak król Julian, postać z kreskówki, który mówi, że róbmy, róbmy, zanim zorientujemy się, że to wszystko bez sensu. Więc też możemy czuć po prostu taką quasi ulgę po prostu, że to zapisaliśmy. Tylko pytanie, no właśnie, czy wszystko jest, czy wszystko to, co zapisujemy na tej liście, doprowadza nas też do takich celów długookresowych i do tych efektów, które chcemy osiągać. Więc też sobie myślę, że jaką wielką ulgą było to, że zauważyłaś nam, Edyto, że jest jeszcze druga połowa tej kartki, czyli not to do lista. Czyli zastanówmy się, podrapmy się po głowie, ale tak naprawdę czy to wszystko, co ja tam robię, <laughs> byle robić, byle mieć to poczucie ulgi i odhaczania takich szybkich zadanek, czy to jest właśnie czy to jest wszystko to, więc to jest dla mnie bardzo dużym takim odkryciem i <laughs> od kilku miesięcy też mam tą podzieloną kartkę na pół, a przy okazji też daje mi to taką odwagę w komunikowaniu tego na zewnątrz, to znaczy jeżeli ktoś ode mnie oczekuje, że odpiszę na maila nagle, gwałtownie już, to ja po prostu piszę hej, ale ja odpowiadam na maila dopiero po południu, bo tak sobie zapisałam na not to do liście, zorientowawszy się wcześniej, że nie chcę odbierać maili od razu, jak <laughs> wchodzę rano w moją pocztę, ponieważ mi to po prostu zabiera energię i wtedy już nie mogę robić dużych rzeczy. Więc też daje
Chyba to jest też słowo klucz, no nie? A propos tej energii trochę, że mamy takie aktywności, które wcale niekoniecznie muszą być jakieś, nie wiem, duże, skomplikowane, ale po prostu nas w jakiś tam sposób wyczerpują. To też warto sobie je na tą not to do listę wpisać. I ja też się spotkałam właśnie z takim pytaniem, no dobra, ale jakby do czego ona służy w tym sensie, to co ja mam tam wpisywać, no nie? Czy to mam wpisywać dzisiaj, nie, wstanę o 7:15, widzę, że jakby ten poziom, jakby tej świadomości, jakby to...
Szczegółowości, nie?
Tak, co ja mam tak naprawdę wpisać? I mi też było ciężko, żeby nawet się na początku odpowiedzieć tak jasno i klarownie na zasadzie, jakie to są kategorie rzeczy.
bo bardziej przychodzą mi po prostu przykłady do głowy, ale myślę sobie, że właśnie w momencie, kiedy coś mnie drenuje, to nawet ta 7:15 będzie istotna. Jeśli to jest coś, co mnie drenuje pod tytułem, przyjmuję na przykład, nie wiem, za dużo konsultacji indywidualnych i to mi zajmuje dużo czasu i ja wiem, że finalnie jakby to się mi nie spina, no to być może to powinnam wpisać, ale na przykład coś, co mnie w jakiś tam sposób, nie wiem, denerwowało, ale nawet nieświadomie, to ja bardzo chciałam przeczytać dużo książek biznesowych w ciągu roku. I w końcu sobie napisałam, że nie muszę. <laughs> W takim sensie, że ja sobie zrobiłam wręcz liczbę taką optymalną w ciągu roku, powiedzmy, nie wiem, gdybym miała przeczytać 10 książek, to sobie wybierz, które chcesz przeczytać w ciągu roku i that's it, jakby nie wymuszaj sama na sobie, powiedzmy tego, więc trochę jest tak, że chyba na poziomie nawet emocji można sobie taki filtr zrobić, czy ja to powinnam wpisać, czy nie.
To ja jeszcze dodam, Agata, w ramach naszego partnerstwa produktywności, przy okazji polecamy TOOLbooka naszego na ten temat, że to też jest taki moment, kiedy tworzymy tą not to do listę, kiedy się zastanawiamy, hej, ale pół roku temu zaplanowałam takie 3 duże rzeczy, które chcę osiągnąć, albo do których chcę dojść. Definicja dużej rzeczy to dla każdego z nas oczywiście jest inna i po pół roku się tak orientujemy, ale w ogóle nie idę w tym kierunku i w tym momencie co jest, tak? To znaczy może ten cel nie jest ważny w takim razie, albo co ja robię takiego, że robię wszystko dookoła, a tam nie poruszam się ani o krok. I w tym momencie not to do lista też jest takim momentem, trochę taką notatką dla samego siebie czasami. Hej, <laughs> w moim przypadku, hej, palnij się w głowę, co robisz. Jeśli też 3 rzeczy są dla ciebie równie ważne i są bardzo ważne i cały czas tam nie idziesz, to znaczy jak wiele rzeczy robisz, no, tych, których nie powinnaś robić, żeby gdzieś tam iść.
A propos refleksji, bo tutaj bardzo dużo jest w tej not to do liście refleksji, czyli takiej autorefleksji, tak jak Agata opowiedziałaś o tym, co tam zapisywać, no to niestety wymaga najpierw trochę pracy ze sobą, nie? Czyli sprawdzenia tego, jak mi jest z tymi rzeczami, które robię, albo których robię za dużo, albo dlaczego coś prokrastynuję i w ogóle tego nie robię, albo dlaczego się źle czuję na przykład, mimo tego, że coś tam robię. No to oczywiście warto zacząć od wszystkiego tego, co jest sprawdzeniem samemu ze sobą, jakie rzeczy ja chcę sobie tam wpisywać i wybrać sobie pewnie swoje własne kryteria. To o tej liście i o tych kryteriach możemy mówić nie tylko na poziomie naszym indywidualnym, ale przecież taką listę warto też zrobić zespołem. I ja znam zespoły, które sobie taką listę robią raz na kwartał, wykorzystując wszystkie rzeczy, które zebrali na retrospektywach, czyli mają retrospektywy częściej, ale raz na kwartał zbierają te rzeczy, które się tam na retro pojawiają, że nie chcemy tego robić więcej i zbierają je właśnie po to, żeby one faktycznie miały formę zapisaną i żeby one były namacalne, a nie tylko w głowach ludzi, żeby tego nie robić.
Dokładnie.
Czyli ten rytuał zapisania, że tego nie robimy na przykład, tym się nie zajmujemy albo tak nie działamy, często trafia to do różnych, wiecie, onboardingowych culture booków albo jakichś manuali dla tych, którzy dołączają na przykład do zespołu, żeby też wiedzieli, czego zespół nie robi, bo sobie zebrał to tam po różnych retro.
Ale najbardziej, czy obojętnie, czy to robimy dla zespołu, czy to robimy dla pojedynczego człowieka, no to jednak ta kwestia refleksji, takiej uwagi endogennej, tej głębokiej, że zastanowienia się, no okej, no to czego ja tak naprawdę nie chcę robić i dlaczego być może tego nie chcę robić, a co chcę robić. Dorzucę jeszcze, żeby Was zachęcić do sięgnięcia po TOOLbooka. Ja w TOOLbooku wrzuciłam taką listę, którą robił sobie Warren Buffett i oczywiście nie każdy chce być Warrenem Buffettem, ale lista jest jakby całkiem sensowna. Lista, którą on nazywa unikaj za wszelką cenę, czyli mam zgromadzić sobie raz na jakiś czas 10 swoich celów, które chcę zrobić, potem wybrać tylko te 3, na których mi najbardziej zależy, a te 7 pozostałych wprowadzić na listę unikaj za wszelką cenę, jeśli chcesz zrobić te 3, tak? Czyli zdając sobie sprawę, że no my mamy ograniczone zasoby i poznawcze, i energii, i wszystkiego, więc fajnie też się przyjrzeć temu, czego nie chcemy robić z taką bardzo głęboką autorefleksją, czy ze spotkaniem z samym sobą albo z zespołem i poprzyglądać się temu i pozapisywać to, bo ja myślę, że w zapisaniu chyba leży też duży sens tego, czy nie, że w głowie sobie tylko to strzelam, że nie będę tego robić, tylko właśnie to zapisanie daje mi akurat wartość.
No, tylko wtedy można tak naprawdę się do tego gdzieś tam odnieść czy wrócić, no nie? Bo umówmy się, że też nasz mózg, no trochę jak dysk właśnie, no nie? Będzie miał swoją tam pojemność i w pewnym momencie po prostu nie będzie pamiętał, co tam miał w głowie albo nie miał w głowie, a tym bardziej przy każdej decyzji. To w sumie dodajemy sobie tak naprawdę wtedy <laughs> energetycznie do tego, żeby to jeszcze przetrzymywać. A jeszcze sobie, no mów, uwaga.
Ja myślę, no. Ja tylko myślę jeszcze, jak zacząć pracować z not to do listą, bo to też może być paraliżujące. Bardzo polecam książkę Paradoks wyboru <chuckles> i takie samo wystąpienie na TEDzie, że to też może być paraliżujące, jeśli zaczniemy tą listę, not to do listę od tego, że wpiszemy sobie tam setkę rzeczy. I tak naprawdę nic nie zaczniemy robić, bo to lista będzie może A, przytłaczająca, B, trudno będzie zapamiętać, co mam na tej liście. Więc taka metoda małych kroków, że może zacząć od 3 rzeczy i regularnie do tej listy wracać, czyli na to do liście niech się pojawi, wracam do not to do listy. I dopiero może jak te 3 rzeczy wejdą nam w nawyk i może już czasem nie będziemy musieli zaglądać do not to do listy, to wtedy tak dołączać po jednej rzeczy, po kilku rzeczach. Ja wiem, że każdy z nas ma różnie, że czasami niektórych 30-punktowa not to do lista też jest motywująca, ale jeżeli mamy problemy z zaczęciem, to może od małej liczby rzeczy, ale takich, że naprawdę będziemy o nich pamiętać, będziemy do nich wracać i nie będzie nas przytłaczać.
To gdybym ja miała zacząć, to ja bym zaczęła też od tego, jaki ja mam cel.
Agata. No.
<laughs> W takim sensie, że ta not to do lista jakby może pełnić, może nawet nie tyle cele, co pewne korzyści może nam przynieść. I jakby w tym kontekście się zastanawiam, jaki ja mam cel. Czy ja na przykład chcę właśnie zwiększyć swoją produktywność, o której jakby wspominałam, Czy ja chcę zmniejszyć na przykład to przeciążenie, nie wiem, czy ilością zadań, czy po prostu stres, który powoduje to, czyli najpierw bym wyszła trochę od celu, który chcę osiągnąć i analizowała naprawdę swoje codzienne rzeczy, które realizuję albo mam zrealizować, czyli na zasadzie powinnam to zrobić, ale właśnie może na przykład z jakiegoś powodu nie robię i dopiero na podstawie takiej analizy bym sobie właśnie, tak jak mówisz, Aga, tam nie wiem, 1, 2, 3 punkty dopisała, bo tak to czasami mówię, jakby komuś jest ciężko wyobrazić sobie, co ja mam tam tak naprawdę wpisać, bo nie chodzi tylko o wpisanie dla wpisania, tylko żeby to rzeczywiście coś nam przynosiło. Więc myślę, że ten cel będzie po prostu tutaj kluczowy.
Ja bym z praktycznych porad jeszcze, jak już mówiliśmy tyle o tej autorefleksji, to jeszcze bym sobie zrobiła taki audyt czasu, na co, ile ja poświęcam czasu. Na przykład wzięła sobie jakikolwiek tracker czasu, niech będzie Toggl, który ja akurat polecam, bo jest i łatwy w obsłudze i jeszcze dodatkowo bezpłatnej opcji też go macie na telefon, komputer i wszystkie inne rzeczy. I sprawdźcie sobie, ale tak szczerze sami ze sobą, do bólu szczerze, nie, że tam wiecie, sobie wpisujemy jak dla potencjalnego szefa albo zespołu, tylko sami szczerze ze sobą pozapisujcie, ile na co czasu poświęcacie dziennie. I tam Wam wyjdzie całe mnóstwo rzeczy, które robimy niekoniecznie po to, żeby dążyć do celu. Nie? Czyli od praktycznej strony najpierw swój własny audyt i to, gdzie jest mój cel, a gdzie ja jestem. Czyli takie OKR-y osobiste nawet można sobie zrobić, czyli mój cel i kluczowe rezultaty, czyli po czym ja poznam, że będę szła w kierunku tego celu i czy ten czas, który ja daję, na co ja poświęcam energię, czy faktycznie doprowadza mnie do tego celu. Więc tu jeszcze od praktycznych rzeczy odpalacie i sobie robicie audyt. Potem się dziwicie, że o rany tak dużo czasu na coś konkretnego poświęcam.
Ale też to, żeby pamiętać, że to jest zarówno przydatna lista, czy w ogóle narzędzie do rzeczy prywatnych, jak i zawodowych, no nie? Bo to jakby i do jednego, i do drugiego może Wam fajnie jakby wnieść. Ja mam dużo rzeczy właśnie na przykład takich rozwojowych, bo oczywiście ja za każdym razem jak dostaję maila, że jakiś nowy fajny kurs, to już mam się ochotę zapisać, a potem się dopiero łapię, dobra, jakby wieczorem zastanów się, czy na pewno, no nie? <laughs> Bo już mówię, wiem, że najchętniej bym się po prostu gdzieś tam rzuciła na 10 kolejnych. Ale też miałam na przykład takie doświadczenie ostatnio, gdzie zrobiłam sobie właśnie audyt aktywności takich zawodowych, które realizuję, które jakby powiedzmy, nie wiem, ile zajmują mi czasu, ile przyniosą przychodu i tak dalej. No i tam czarno na białym nagle mi wyszło, co muszę na moją to do listę wpisać i to w trybie natychmiastowym na przykład, no nie? Więc polecam jakby i do jednego, i do drugiego.
Zobaczcie, jeśli tak, no, jeśli myślicie o tym pod kątem biznesowym, czy nie wiem, jesteście freelancerami albo W ogóle gdzieś tam pracujecie w zespołem, to warto to też przeliczyć faktycznie na wartość, czyli policzyć KPI z poszczególnych aktywności, nie? Czyli co z tego, że ja wyślę do klientów tysiące ofert, jak okazuje się, że to nie przynosi takiego efektu, jakbym chciała, no to czy warto to robić, czy może potestować coś, robić więcej tego, co nam ten efekt konkretny przynosi, więc tutaj pod całkiem wielką ilością perspektyw można sobie na tą not to do listę spojrzeć. Nie?
Dokładnie tak. Jestem ciekawa bardzo, co sobie wpiszą.
A jeszcze, słuchajcie, jedno mi się teraz przypomniało, bo Agata, jak opowiadałaś o tym, że masz tyle rzeczy do ogarnięcia i tak dalej, czyli jak wszyscy ci, którzy dostrzegają mnóstwo możliwości i mają za dużo opcji, no to warto też oczywiście sobie popracować z kosztami alternatywnymi, czyli z tym wszystkim, co nazywamy efektem utraconych możliwości, czyli jak mam te wszystkie opcje, to sprawdzam, jakie są korzyści z każdej opcji i co się stanie, jeśli jedną z nich wybiorę, co ja tak naprawdę stracę, czyli co jest moim kosztem alternatywnym mojego wyboru, czyli co mógłbym uzyskać z tego czasu, który daję na opcję X, może mógłbym zrobić 10 razy więcej z opcji Y, więc tutaj warto też pracować sobie nad tymi kosztami utraconych możliwości.
Dokładnie.
Jeśli daję czas na punkt A, to jednocześnie nie daję czasu na B, C, D i tak dalej, więc tu to też przy wielości opcji bierzcie sobie pod uwagę. Jak byście zaczęły pracę z zespołem od takiej not to do listy? Czyli postanawiacie, jesteście liderem albo szefem zespołu i myślicie sobie, no dobra, no to wdróżmy to. Agata, ciebie najpierw zapytam. Od czego byś zaczęła? Oprócz ogłoszenia, że teraz robimy not to do listę.
Trochę rzeczywiście już o tym wspomniałaś, bo dla mnie jakby tym punktem wyjścia będzie przede wszystkim retrospektywa. Albo jeśli już obserwuję oczywiście, że pewne rzeczy zajmują nam jako zespołowi czas, no to wiadomo, że można od czegoś wyjść, ale fajnie jest przyjrzeć się i nawet zrobić sobie retro właśnie do naszej, nie wiem, produktywności, do tego, na co poświęcamy czas, czyli dosłownie taką autorefleksję zespołową. I z tego najlepiej jedną, właśnie tak jak Aga wspominałaś, <laughs> nie 10 pomysłów do wdrożenia, tylko raczej jedną rzecz, którą eliminujemy albo w jakiś sposób minimalizujemy, ograniczamy i tak dalej. Więc wydaje mi się, że z tego nam to wyjdzie po prostu najbardziej. Oczywiście to może być potem dostosowane do tematyki, w sensie na przykład, nie wiem, jeżeli mój zespół zajmuje się rozliczaniem faktur dla klientów, nie wiem, w Ameryce i na przykład jeszcze w Europie, to być może ja, wiecie, przeanalizuję tylko ten wątek Europy i tam mi wyjdą jakieś rzeczy na not to listę, więc też merytorycznie można spojrzeć na to, w zależności od tego, czym się po prostu zajmujemy. Ale na poziomie nawet takich po prostu zastanowienia się na poziomie produktywności samego zespołu, no nie? Czyli na co poświęcamy po prostu czas.
Czyli retro, tak czy inaczej.
Agnieszka, jakbyś zapopracowała z zespołem?
Bardziej kontynuując to, co powiedziała Agata, dodałabym do tego jeszcze cykliczność. Ponoć nazwa cykliczność jest lepszym słowem niż regularność, bo się boimy słowa regularność. <laughs> Więc dodałabym cykliczność, to znaczy, żeby ta lista nie została stworzona tylko raz i gdzieś tam umarła, bo mamy ulgę, bo zapisaliśmy ją w notesie, tylko jakiś taki bacik na samego <laughs> siebie, żeby po prostu wracać do tej not to do listy, czy zespołowo, czy indywidualnie. W przypadku zespołu myślę, że mamy więcej takiej przestrzeni, bo zawsze są spotkania statusowe, bo gdzieś tam to retro jest w cykliczności naszego projektu na przykład, ale też zastanowić się, czy zespół, czy może jest jakaś jedna osoba, która w jakiś sposób pilnuje, żeby wrócić do tego wątku, czyli co z tym robimy. Mamy to postanowienie pracy nad tą jedną rzeczą, na przykład za miesiąc spotykamy się na spotkaniu statusowym zespołu i żeby po prostu pamiętać, żeby do tego wątku wrócić i porozmawiać po prostu, i co z tym, jak nam idzie, gdzie jesteśmy i czy możemy na przykład teraz wziąć na tapet drugą rzecz, bo ta pierwsza już po prostu weszła nam w krew, weszła nam po prostu w nawyk, czyli nie zostawiać tego gdzieś zapisanego w czeluściach internetu na dysku i tak naprawdę już tego nie ma, to już nie istnieje. Raz zapisaliśmy.
Jeszcze sobie pomyślałam o jednej rzeczy, wiecie, bo mówimy o zespole, ale jakby zespół to też jest zbiór jednostek, więc tak naprawdę można nawet podejść do tego per jedna osoba, w sensie, że z każdą osobą indywidualnie zastanowić się na przykład, czego ta osoba nie chce robić, czyli na przykład co ją, nie wiem, właśnie szczególnie drenuje, spala, zajmuje jej więcej czasu niż by mogła, trochę na zasadzie wykorzystania talentów, tak, czy właśnie nie robi czegoś tam na przekór. I jeśli każdy indywidualnie podzieli się tym właśnie, czego nie chce robić, to być może uda się szybka podmianka zadań na poziomie po prostu tej not to do listy, czyli wiemy, że to jest do zrobienia, ale być może niekoniecznie przez tą osobę po prostu.
To jeszcze, Agata, dodajmy do tego wymianę wiedzy, bo czasami jak nie wiemy, od czego zacząć tworzyć not to do listę, ja na przykład nie wiedziałam i to, że usłyszałam od kogoś innego, hej, przyjrzałam się temu, jak wygląda moja energia i na przykład maila odbieram po południu, a może się ty też przyjrzysz i nagle się okazało, wow, to jest dla mnie pierwsze odkrycie roku. Czyli też wymiana, jeżeli jest taka przestrzeń w zespole na nasze not to do listy albo inspiracje, albo po prostu tym, czym możemy się podzielić, to też może ułatwić innym po prostu spostrzeżenie pewnych rzeczy, bo nasza iluzja uwagi tak działa, że ten reflektor mogliśmy mieć skierowany w danym momencie w inną stronę, więc dla mnie takie inspiracje, tak jak teraz na przykład też rozmawiamy o naszych not to do listach, to są takie rzeczy, które sobie zapisuję i gdzieś tam przy kolejnej rewizji mojej not to do listy jako pytania do samej siebie na pewno zadam w ramach tej refleksji.
Ja do Agaty jeszcze zalinkuję.
Edyta, a ty?
Ja zalinkuję do Agaty, że takie rzeczy oczywiście powinny się pojawić na Team Canvie, do której oczywiście też odsyłamy, bo mamy na ten temat odcinek i toolbook, czyli to, czego ktoś nie chce, może właśnie to not to do list może być elementem po prostu zespołowej Canvy, Team Canvy i tam też możecie sobie to dołożyć i mieć. Ja jeszcze wrócę do tego pewnie, zdradzimy Wam, że dzisiaj być może będziemy też nagrywać jeszcze Plotki i Pilotki, więc tam to rozszerzę. Więc sięgnijcie koniecznie po podcast Plotki i Pilotki, bo tam powiem nieco więcej, ale w skrócie, my mamy To zmęczenie nasze przy podejmowaniu decyzji wiemy, że rośnie w ciągu dnia, tak jak Agnieszka mówiła o popołudniowych mailach i tak dalej. Więc myślę, że takie zapisanie sobie tego, gdzie mam to zapisane i w ciągu dnia ja, mimo że moje zmęczenie decyzyjnie pewnie gdzieś tam rośnie, ale mam zapisane to na tej not to do liście, to jak mam zapisane, to mam większą szansę, że będę się tego trzymać, bo nawet rano, gdybym o tym pamiętała i wiedziała, miała to w głowie i nie zapisywała i gdzieś tam w głowie sobie, czy w zespole, czy indywidualnie do tego wracała, to pewnie zapisanie przy jeszcze niezmęczeniu decyzyjnym pewnie by mi wystarczyło. Natomiast im dalej w las, im jestem bardziej zmęczona w ciągu dnia, tym lepiej mieć to zapisane po prostu na dysku naszym zewnętrznym, zamiast trzymać tego w głowie.
Tym trudniej.
I tutaj w plotkach Wam polecę nawet apkę taką, która służy do sprawdzania, w jakim my nastroju w danym momencie jesteśmy, co też może pomóc w sprawdzeniu, kiedy jakich rzeczy szczególnie na przykład nie chcemy robić, albo mogą to być na tej liście, no to dosłuchajcie, godzinowe rzeczy, że nie robię czegoś po 16 na przykład, tak, bo wiem, że efekty tej decyzji będą dużo gorsze na przykład, więc...
Ja na przykład, Edyto, wiem, że nie robię not to do listy w piątek wieczorem.
Na przykład, no widzisz, no także jakby to są wszystkie takie rzeczy, które warto uwzględnić. No i liczymy na to, że w ciągu tych dwudziestu kilku minut Was zachęciłyśmy do tego, żebyście robili swoje albo zespołowe listy not to do. Sięgnijcie koniecznie po TOOLbooka, nie?
Dajcie znać koniecznie też, jak wam z tym, że tak powiem, tematem, w sensie, czy macie ochotę zrobić, czy korzystacie ewentualnie do czego, być może jakieś inspiracje, które dla innych będą przydatne, co na tą not to do listę wrzucić.
I liczę na to, że na tej not to do liście nie ma naszego podcastu, ani toolbooków, ani czego innego. Że to wszystko jest na liście to do, must have i wysokie priorytety.
<laughs>
Wszystko tam macie. Tego Wam życzymy i sobie też. I dziękujemy i do usłyszenia na kolejnym nagraniu.
Do usłyszenia, cześć.
Do usłyszenia.